Chcielibyśmy tutaj podać parę praktycznych rad duchowych dotyczących tego, jak przeżywać ten trudny czas panującej wokół zarazy. Na początek spróbujmy zmierzyć się z podstawowym pytaniem, jaki jest w ogóle sens tego, co się wydarza. A bardziej praktycznie, jakie jest wyjaśnienie, że pojawiła się taka zaraza. Genezy tłumaczące pojawienie się tej choroby mogą być w zasadzie dwie. Jedna to będzie geneza, czyli źródło naturalne. Po prostu w sposób naturalny powstał taki oto wirus. A drugie źródło pochodzenia może być pochodzenia ludzkiego, czyli że jest to działanie celowe jakiejś grupy ludzi. I od razu odpowiemy na tę kwestię. Nie wiemy, skąd bierze się ten wirus. Natomiast istnieje jeszcze ewentualnie trzecia możliwość, która jest, z góry to zapowiadamy, nieprawdziwa. To znaczy, że ta choroba pochodziłaby na przykład od Boga, który chce ukarać ludzkość. Takie przedstawienie skrajne sensu tej zarazy jest absolutnie niezgodne z wiarą, teologią chrześcijańską, ponieważ wszelkie rodzaje cierpienia, tak, w tym także choroby, nie pochodzą od Boga, tylko od zranionej grzechem pierworodnym natury ludzkiej, czy raczej z całego stworzenia skażonego grzechem. Nie chcielibyśmy się dłużej rozwodzić nad tą trzecią genezą, którą, jak powiedziałem, jest błędna, ale oczywiście można powiedzieć, że każdy rodzaj cierpienia, który dotyka ludzkość i każdego z nas, może być okazją do zbliżenia się do Boga. Dlatego niech ten czas, który przeżywamy, ten trudny czas, będzie też okazją do tego, żeby po prostu właśnie być bliżej Boga. Mamy więcej czasu na modlitwę, więc jest to wspaniała okazja, żeby pogłębić nasze życie duchowe. W drugim punkcie chciałbym powiedzieć o trzech poziomach naszego reagowania na tę sytuację. To znaczy tak najogólniej, co mamy robić, aby stawić czoło temu czasowi próby naszej wiary. A dlaczego mówimy tutaj o trzech reakcjach? Bo tutaj posłużymy się bardzo starożytnym podziałem widocznym u świętego Pawła, o którym mówi, że w człowieku jest duch, dusza i ciało. Więc trzy elementy i zgodnie z tymi elementami spróbujemy teraz dać bardzo proste rady. Ale zaczniemy od tego ostatniego elementu. Jeśli chodzi o ciało, no to jeżeli chodzi o rady dotyczące ciała, jak chronić je przed zarażeniem, to tutaj nie będziemy o tym mówić, bo doskonale o tym mówią wszyscy i wszystkie media. Więc nie należy lekceważyć tych rad, ponieważ to, co się radzi, jest oparte na wiedzy ludzkiej, która dąży do obiektywności. To znaczy, że jeżeli te rady dawane są na bazie pewnej wiedzy, czyli racjonalizmu, rozumu, to nie oparte są one na teoriach, ale na badaniach, które potwierdzają teorię. Czyli jeżeli mówi się, że trzeba nosić na przykład maskę, to trzeba to czynić i nie zadawać sobie wielu pytań. Drugim poziomem reakcji jest to, co nazwane jest u świętego Pawła duszą. A dusza po grecku jest psyche. Czyli my to sobie tutaj dla praktycznych powodów utożsamimy z naszą psychiką. I dobrze się składa, że mówimy o tej psychice zaraz po tym, jak mówiliśmy o kwestiach ciała, czyli kwestiach zarażenia się na przykład wirusem. Ponieważ psychika to jest w pewnym sensie łącznik, to jest to miejsce, gdzie spotyka się ze sobą ciało z duchem. To jest taka bardzo uproszczona teoria psychiki. To znaczy psychiczność człowieka, czyli psychika człowieka dotyczy także jego ciała. To znaczy, jeżeli my fizycznie czujemy zagrożenie, realne zagrożenie zarażeniem się, a może i nawet śmiercią, to reaguje na to nasz stan psychiczny. A tak konkretniej oczywiście chodzi o najważniejsze emocje. Możemy reagować na przykład lękiem, który jest jednym z podstawowych problemów emocjonalnych człowieka, może być, a z drugiej strony możemy reagować gniewem. I oczywiście nie jest to miejsce, żeby rozciągać przed nami wszystkie, prawda, wachlarze stanów psychicznych. Powiemy to w sposób bardzo uproszczony. To znaczy te osoby, które mają tendencję do bycia osobami lękowymi, będą reagować na ten stan zagrożenia lękiem. Te osoby, które uciekają od swojego wewnętrznego problemu w postawę gniewu i agresji, będą zachowywać się na przykład buńczucznie wobec tego powszechnego strachu przed zarażeniem i pokazywać, że się nie boją.
I tutaj nie będziemy oczywiście się rozwodzić. Powiemy tylko tak. Każdy reaguje tym, co ma w sobie wobec zagrożenia zarażeniem. Pierwsza podstawowa prawda. Mamy prawo reagować tak, jak reagujemy. Mamy podstawowe prawo bać się zarażenia. To nie jest brak wiary. Zaraz do tego dojdziemy. Nasza ludzka natura jest, jak powiedzieliśmy wcześniej, zraniona grzechem pierworodnym, chociaż uwolniona od tego grzechu przez chrzest, to jednak żyjemy konsekwencjami tego grzechu. I lęk jest także konsekwencją grzechu pierworodnego. Przypominam, że Adam po tym jak zgrzeszył i Ewa schowali się w krzakach i kiedy Bóg nadchodzi, mówią, że się boją Boga, bo są nadzy. To jest bardzo ważny element, ta nagość, ponieważ właśnie sytuacje zagrożenia nas obnażają, to znaczy pokazują, co tak naprawdę w nas jest, albo jaki jest nasz prawdziwy stan ducha, ale jak podkreśliłem, nie po to, żeby nas oskarżyć, tylko żeby powiedzieć sobie prawdę, jacy jesteśmy. I jeszcze nie powiedzieliśmy o tym trzecim elemencie, którym za chwilę będziemy mówić, bo my nie zostajemy tylko na poziomie psychicznym, ale warto sobie to powiedzieć. Mamy prawo być słabi i czuć zagrożenie. I tak z psychologicznego punktu widzenia powiedziałbym tak. Przyda się trochę lęku, bo wtedy może człowiek jest bardziej ostrożny w zachowywaniu tych wszystkich wskazań medycznych, jak chronić się przed zarażeniem. A z drugiej strony przyda się też trochę tej buńczuczności, czyli trochę tej odwagi, czyli zaufania do życia, bo przecież nie można popaść w żadną z tych dwóch skrajności. Trzeci poziom reagowania na ten stan i to, co się dzieje wokół nas, to jest oczywiście poziom duchowy. I od razu, jakby, zanim będę mówił o tym poziomie duchowym, to powiem tak. Każdy z tych poziomów jest ważny. I fizyczny, i psychiczny, i duchowy. Nie ma ważniejszych poziomów. Duchowy nie jest wcale najważniejszy. On jest równie ważny jak wszystkie inne. Bo gdybyśmy powiedzieli, sama wiara wystarczy, to byłaby to błędna postawa, która zachęcałaby ludzi do tego, żeby nie słuchać się wskazań wiedzy na temat zdrowia i ufać samemu Bogu, co mogłoby narazić wiele osób na przykład na zarażenie i miałoby bardzo przykre i wielkie konsekwencje. A z drugiej skrajności ufność w to, że same środki ochronne, uchronią nas przed zarażeniem, byłoby też błędne. Bo nigdy nie jesteśmy w stanie całkowicie, prawdopodobnie, tak mi się zdaje, ochronić się przed zarażeniem do końca. I gdzieś po środku jest jeszcze ta psychika, która próbuje to wszystko razem jakoś też połączyć, nie? To się łączą te dwie sfery, duchowa i cielesna, w tym, co byśmy nazwali tu psychiką. I teraz skupmy się na tym ostatnim poziomie, czyli duchowym, i powiemy tylko o jednym elemencie, to jest o modlitwie, ponieważ w tym czasie właśnie pojawia się w internecie i w mediach wiele różnych propozycji modlitewnych, czy mobilizacji modlitewnych, które oczywiście zachęcają jak największą grupę ludzi do modlenia się, aby zatrzymać tę zarazę. Oczywiście, kiedy jesteśmy w naszych domach teraz pozamykani, mamy wspaniałą okazję, żeby modlić się więcej. I nie ma w tym nic złego, bo na przykład rekolekcje zamknięte w różnych klasztorach, które ludzie odbywają, właśnie na tym polegają, żeby mieć więcej czasu na medytację, modlitwę, a także i odpoczynek. Taka przyszła mi myśl, że my teraz Polacy, nie tylko Polacy, pozamykani w naszych mieszkaniach, no przypominamy trochę mnichów siedzących w naszych celach. Nie wiem, czy wiecie, ale mnisi bardzo dużo modlili się właśnie we własnych celach. Paradoksalnie, nie w kaplicach, w kościołach klasztornych, tylko cela była jednym z podstawowych miejsc modlitwy. I w wielu zakonach kontemplacyjnych oczywiście od wieków tak jest. Oczywiście od razu chcę powiedzieć, że nie przesadzajmy, nie musimy spędzać 10-12 godzin na modlitwie. Ten czas spędzony w domu może być przeplatany oglądaniem telewizji, wiadomości, byle nie za dużo, żeby się nie nakręcać i nakręcać lęku, czytaniem, spaniem, drobnymi pracami, no i właśnie modlitwą. Natomiast powiem o czymś może trochę subtelnym i trudnym. W tych inicjatywach modlitewnych mam wrażenie, wyczuwa się coś negatywnego czasami. Ma się wrażenie, że jakieś osoby próbują prześcignąć inne osoby proponując jakiś typ modlitwy specjalnie w obronie przed koronawirusem i robią wszystko, żeby jak najwięcej osób zaangażowało się w tę medialną inicjatywę. Coś ostatnio takiego też ktoś mi przesłał i w tej wiadomości było takie przekazanie od chyba Maryi takiego orędzia, że jak będziemy się modlić taką a taką modlitwą, to ta zaraza będzie zatrzymana. Ale tam, i to jest oczywiście prawda, no, jeżeli będziemy się modlić, im bardziej z wiarą będziemy się modlić, tym bardziej choroba będzie się prawdopodobnie zatrzymywać, o ile nie jest inny ukryty sens tej choroby. Tutaj musimy zachować pokorę. My się mamy modlić z wiarą i wierzyć, że nasza modlitwa ma zatrzymać. Ale pozostawmy Bogu resztę. Natomiast wrócę, tam było takie jedno podejrzane zdanie, że skuteczność tej modlitwy będzie dopiero wtedy, jeśli ty nie zatrzymasz tej wiadomości i prześlesz ją co najmniej 10 osobom. No przepraszam bardzo, ale to już jest szantaż modlitewny. Powiedzmy teraz coś pozytywnego. Jak powiedziałem, każda modlitwa jest dobra. Trzeba się modlić. No i dobrze się modlić dużo. Ja bym poradził na ten czas zarazy, żebyśmy modlili się tak, jak modliliśmy się dotąd. Jeżeli zdecydowaliśmy się na jakąś dodatkową modlitwę, oczywiście nie ma w tym nic złego. Natomiast jeśli już ktoś od dawna prowadzi uporządkowane życie modlitwy i pracy, to nie potrzebuje dodatkowych modlitw, ale na przykład w czasie tej zarazy może powiedzieć sobie na przykład, że każdego dnia Anioł Pański i apel jasnogórski poświęcę w intencji zatrzymania zarazy. Ważne jest także, jaki duch, to znaczy jaki stan ducha zamieszkuje nas, kiedy modlimy się w tej intencji. Jest to oczywiście bardzo szeroki temat, nie jesteśmy w stanie o tym wiele powiedzieć. Zasygnalizuję tylko jakieś takie wybrane przykłady. Gdyby ktoś twierdził, że on ma takie zaufanie do Boga i taką ufność, że nic mu nie grozi, bo Pan Bóg dał mu znać, że nic mu się nie stanie, no byłoby to dosyć podejrzane. A z drugiej strony, jeśli ktoś ma zaufanie do Boga, zaufanie Jego planom wobec mojego życia, Z moim udziałem, to znaczy z całą tą moją ludzką odpowiedzialnością chronienia się przed chorobą, unikania okazji do zarażenia, bo to jest to czymś dobrym. Trzeba ufać Bogu i opatrzności. Ale jeszcze powrócę. Trzeba chronić się przed tym, co byśmy nazwali takim fideizmem, czyli czysta wiara wystarczy. Nie wystarczy. My jesteśmy także ludźmi i musimy po ludzku rozsądnie działać i myśleć. Ale trochę przewrotnie podam inny przykład, jakby na odwrót. Można popaść w taką postawę dość, też uważam, niebezpieczną. Nazwałbym to taki naturalizm duchowy z pewną dozą lekceważenia tego, co się dzieje. Tłumacząc, że przecież są inne znane od wielu, wielu lat choroby, na które umiera o wiele więcej ludzi, ale o tym się nie mówi, bo umierają w krajach biednych, a nie w bogatych. A teraz mówi się dużo o wirusie, bo dotknął bogatych. Nie do końca wydaje się ten argument słuszny, ponieważ w krajach bogatych też bardzo wiele osób, może więcej, na inne choroby umiera. Tylko że jest pewna różnica między tym, co się dzieje teraz, a tymi chorobami, do których jesteśmy przyzwyczajeni. Bo my tej nowej choroby nie znamy dobrze, nie mamy nad nią za wiele kontroli i nie wiemy, jaka jest przyszłość. W przeciwieństwie do tych wszystkich znanych chorób, które znamy od może nawet setek lat. I znowu właśnie, żeby przeciwważyć taką postawę, no ale i usprawiedliwić, rzeczywiście, gdyby ktoś przeżywał już naprawdę wielki lęk przed tą chorobą, może być czasami skuteczne takie przestudiowanie, jakie jest prawdopodobieństwo, że ja się zarażę. Podkreślam, zawsze jest to możliwe, że ja mogę się zarazić. Ale jak to jest prawdopodobne? Bo jeżeli już się zarażę, przepraszam, że to powiem, ale ile z osób zarażonych umiera? Więc to prawdopodobieństwo jeszcze bardziej maleje, że ja umrę. Ale cały czas podkreślamy, że realnie może to się stać. Ale czasami takie racjonalne przestudiowanie sytuacji też może pomóc.
Nie jesteśmy w stanie tu za wiele powiedzieć w tak krótkim nagraniu, ale spróbujmy przez chwilę jeszcze powiedzieć, jakoś podsumować to w sposób bardziej ogólny i bardziej, można powiedzieć też w pewien sposób pogłębiony duchowo. Na pewno to, co się dzieje, jakoś wstrząsnęło światem. Zwłaszcza tym światem, w którym my żyjemy, czyli tym światem cywilizacji Zachodu. Bo nagle nie mamy nad czymś kontroli, a raczej do tego właśnie jesteśmy przyzwyczajeni, że panujemy nad sytuacją. Natomiast na poziomie indywidualnym każdego z nas powiedzmy sobie krótko, róbmy wszystko, co tylko jest po ludzku w ramach naszych możliwości, a resztę zostawmy Bogu. Modlimy się do Boga, żeby ta zaraza ustała, ale ustanie tej zarazy nie zależy od tego, czym i jak będziemy się modlić. Módlmy się przede wszystkim różańcem, który jest podstawową formą modlitwy kontemplacyjnej i medytacyjnej Kościoła, pamiętając, że skuteczność każdej modlitwy nie zależy od form, w jakich daną modlitwę się praktykuje, ale od ufnej wiary Bogu, który swoją sprawiedliwość najpełniej wyraża w miłosierdziu.